Rynki są dziś spokojne. Tylko na pierwszy rzut oka. W ciągu ostatnich 10 dni grudnia do globalnych funduszy akcyjnych wpłynęło ponad 12 miliardów dolarów kapitału instytucjonalnego, mimo że oficjalne wolumeny handlu pozostają poniżej średniej rocznej. To anomalia, nie trend sezonowy. Podczas gdy w Stanach Zjednoczonych media mówią o świątecznym wyciszeniu, w Europie największe fundusze emerytalne zmieniają strukturę portfeli, a w Azji banki powiernicze raportują nietypowe, jednorazowe zlecenia kupna. Równolegle w danych płynnościowych widać coś jeszcze. Rynek przyjmuje ten popyt bez gwałtownych ruchów cenowych, jakby napięcie było magazynowane pod powierzchnią. Kto nie rozumie tych sygnałów, zobaczy konsekwencje w czasie rzeczywistym. To, co obserwujemy, nie jest impulsem ani reakcją na nagłówki. To powtarzalny mechanizm, który pojawiał się przed każdym dużym przesunięciem kapitału w ostatnich dekadach. Najpierw cisza, potem synchronizacja działań instytucji. Dopiero na końcu ruch, który dla większości wygląda jak nagły i niewytłumaczalny. Fundusze emerytalne nie działają emocjonalnie, nie gonią ceny. Ich decyzje są efektem kalendarza, regulacji i matematyki. Koniec roku to moment, w którym bilanse są zamykane, a nowe alokacje planowane. Styczeń nie jest początkiem ruchu. Styczeń jest momentem, w którym to, co przygotowywano po cichu, staje się widoczne. Dane historyczne pokazują wyraźny wzorzec. W latach 2009, 2016 i 2021 największe przepływy kapitału instytucjonalnego zaczynały się na kilka tygodni przed oficjalnymi komunikatami. Wtedy również mówiono o stabilizacji. Wtedy również ceny poruszały się wolno. A potem następował gwałtowny reset wycen. Mechanizm jest prosty. Gdy fundusz emerytalny decyduje się na zmianę alokacji, nie robi tego jednego dnia. Rozbija zlecenia, korzysta z okresów niskiej płynności, maskuje intencje. Efekt jest taki, że popyt istnieje, ale nie znajduje jeszcze odzwierciedlenia w cenie. Rynek wygląda spokojnie, ale strukturalnie staje się coraz bardziej napięty. To nie jest przypadek. To jest faza cichego gromadzenia. W tej fazie wygrywają ci, którzy czytają dane, a nie nagłówki. Przegrywają ci, którzy wierzą, że brak ruchu oznacza brak ryzyka. Historia pokazuje, że największe przesunięcia kapitału zawsze zaczynały się wtedy, gdy większość patrzyła w inną stronę. To nie jest prognoza, to jest proces, który już się rozpoczął. Po fazie cichego gromadzenia zawsze pojawia się moment, w którym napięcie zaczyna być widoczne w danych, choć nadal pozostaje niewidoczne w nagłówkach. Dokładnie w tym punkcie znajduje się rynek teraz. Oficjalne indeksy sugerują stabilność, ale pod powierzchnią kluczowe wskaźniki przestają poruszać się synchronicznie. Podczas gdy ceny akcji utrzymują się w wąskim zakresie, struktura obrotu ulega zmianie. Udział transakcji instytucjonalnych systematycznie rośnie. Jednocześnie spada aktywność sprzedających. To klasyczny sygnał narastającego napięcia. Rynek przestaje być miejscem równowagi, a zaczyna pełnić funkcję absorbera kapitalu. To nie jest przypadek. To jest prawidłowość.
Historia pokazuje ten schemat wielokrotnie. W 2018 roku, na kilka tygodni przed gwałtownym ruchem cen, wolumen netto funduszy emerytalnych wzrastał mimo spadającej aktywności inwestorów indywidualnych. W 2023 podobny wzorzec pojawił się tuż przed dynamicznym styczniowym wzrostem. W obu przypadkach rynek sprawiał wrażenie uspionego, a napięcie było kumulowane w ciszy. Jeżeli popyt narasta, a cena pozostaje niemal niezmienna, oznacza to jedno: ktoś systematycznie przejmuje podaż. Gdy ilość dostępnych akcji zaczyna się kurczyć, rynek staje się coraz bardziej wrażliwy na najmniejszy impuls. Wystarczy niewielka zmiana sentymentu albo uruchomienie kolejnej transzy kapitalu, aby dotychczasowa równowaga przestała istnieć. W tym miejscu pojawia się kluczowa rozbieżność. Publiczne komunikaty funduszy podkreślają ostrożność i brak pośpiechu. Dane o przepływach pieniężnych pokazują coś przeciwnego. Kapitał zachowuje się tak, jakby przygotowywał się na scenariusz, który nie został jeszcze nazwany. Ta sprzeczność nie jest bledem, to świadome działanie. Kto zyskuje na tym etapie? Podmioty, które rozumieją czas i strukturę rynku. Kto traci? Ci, którzy czekają na sygnał w cenie, nie rozumiejąc, że gdy sygnał stanie się widoczny, przestrzeń manewru będzie już zamknięta. Narastające napięcie ma jeszcze jeden wymiar. Płynność rynku maleje dokładnie wtedy, gdy zapotrzebowanie na kapitał rośnie. To tworzy warunki, w których jeden ruch uruchamia lawinę kolejnych. To nie jest przypadek. To jest prawidłowość, która zawsze poprzedza moment przełomu. Każdy proces akumulacji prowadzi do momentu, w którym system przestaje wytrzymywać napięcie. To nie dzieje się nagle. Najpierw pojawia się drobne pęknięcie, które większość ignoruje. Rynek wchodzi w fazę zerwania, gdy jeden element uruchamia reakcję łańcuchowa. Ten moment zawsze zaczyna się od pierwszego domina. Może nim być decyzja jednego dużego funduszu, zmiana modelu ryzyka albo zwykła korekta księgowa na początku roku. Sama przyczyna nie jest istotna. Istotne jest to, że trafia na rynek, który jest już strukturalnie wyczerpany podażą. Właśnie dlatego styczeń odgrywa tak kluczową rolę. W tym miesiącu do systemu wchodzi nowy kapitał. Fundusze emerytalne otrzymują świeże wpłaty składek, budżety inwestycyjne są resetowane, alokacje, które były przygotowywane w ciszy, zaczynają być realizowane otwarcie. To nie jest impuls spekulacyjny. To jest mechaniczne uruchomienie strumienia pieniądza. Historia jest jednoznaczna. W 2009 roku, pierwsze dni stycznia, zapoczątkowano jeden z najsilniejszych rajdów po kryzysie finansowym. W 2016 podobny schemat poprzedził globalne przesunięcie kapitalu w stronę akcji. W 2022 styczeń był momentem, w którym napięcie zgromadzone w systemie znalazło ujście. Wtedy było to tłumaczone wydarzeniami bieżącymi. Dziś widzimy, że to był wzorzec. Jeśli do rynku o ograniczonej płynności trafia jednocześnie kilka dużych zleceń, cena przestaje poruszać się stopniowo, zaczyna przeskakiwać. Brakuje drugiej strony transakcji. To nie jest wzrost napędzany entuzjazmem, to jest ruch wymuszony przez strukturę rynku. W tej fazie pojawia się iluzja nagłości. Dla obserwatora z zewnątrz wygląda to jak niespodziewany wybuch zmienności. W rzeczywistości jest to efekt tygodni, a nawet miesięcy przygotowań.
Proces był widoczny w danych od dawna, ale nie był interpretowany właściwie. To nie jest przypadek. To jest prawidłowość.
Systemowy rozlam zawsze ujawnia, kto był przygotowany,
a kto reaguje z opóźnieniem. Gdy rynek wchodzi w tę fazę, nie ma już miejsca na spokojne adaptacje. Decyzje podejmowane są pod presją czasu i ceny. To właśnie ten moment, w którym konsekwencje cichego gromadzenia i narastającego napięcia stają się realne. Pierwsze domino już drgnęło. Reszta to tylko kwestia sekwencji. Gdy system przechodzi przez punkt zerwania, skutki przestają być rozlodzone w czasie. Zaczynają materializować się jednocześnie, w wielu miejscach rynku. To jest moment erupcji, w którym proces, trwający miesiącami, staje się widoczny w jednym cyklu rozliczeniowym. W tej fazie najważniejsza rola przypada przepływom. Kapitał, który był rozdrobniony i maskowany, zaczyna poruszać się jawnie. Styczniowe wpłaty do funduszy emerytalnych, nowe mandaty inwestycyjne oraz automatyczne strategie alokacyjne nakładają się na siebie. Efekt jest kumulacyjny. Rynek nie reaguje liniowo, ponieważ nie ma już bufora podaży. Historia dostarcza czytelnych analogii. W 2010 roku, po miesiącach spokojnej akumulacji, pierwsze tygodnie nowego roku przyniosły gwałtowne przeszacowanie ryzyka. W 2017, po okresie pozornej równowagi, napływ kapitału instytucjonalnego wywołał sekwencję wzrostów, których nie dało się zatrzymać interwencjami werbalnymi. W każdym przypadku mechanizm był identyczny. Najpierw cisza. Potem jednoczesny ruch wielu podmiotów. W fazie erupcji ujawnia się różnica między papierową wyceną a realną płynnością. Cena pokazuje jeden poziom, ale możliwość realizacji transakcji istnieje tylko przy znacznie wyższym koszcie. To moment, w którym teoria rynku przestaje obowiązywać, a znaczenia nabiera sama dostępność aktywów. To nie jest przypadek, to jest prawidłowość. Ci, którzy wcześniej mieli czas, nagle zyskują przewagę strukturalną. Ci, którzy zwlekali, odkrywają, że rynek nie oferuje już przestrzeni do spokojnych decyzji. Różnice pomiędzy planem a realizacją rosną. Każdy kolejny ruch kosztuje więcej. Efekt domina w tej fazie przyspiesza. Jedno przeszacowanie wymusza kolejne. Modele ryzyka aktualizują się w czasie rzeczywistym. Algorytmy, które wcześniej stabilizowały rynek, zaczynają wzmacniać kierunek ruchu. System nie dąży już do równowagi. System dąży do nowego poziomu odniesienia. W tym momencie konsekwencje nie są już hipotetyczne, są mierzalne. Są widoczne w bilansach i raportach. Proces, który był ignorowany, wchodzi w fazę, w której nie da się go cofnąć. Gdy faza erupcji mija, rynek nie wraca do poprzedniego stanu. To jest moment, w którym konsekwencje stają się trwałe i zaczynają rozkładać się nierównomiernie pomiędzy uczestnikami systemu. Jedni adaptują się natychmiast, inni dopiero zaczynają rozumieć, co się wydarzyło. To właśnie w tej fazie różnica między masa a insiderami staje się najbardziej widoczna. Dla szerokiego rynku skutki pojawiają się z opóźnieniem. Indeksy odzwierciedlają już nowy poziom wycen, ale narracja medialna dopiero zaczyna się zmieniać. To, co jeszcze kilka tygodni temu było określane jako anomalia, teraz przedstawiane jest jako logiczny efekt warunków makroekonomicznych.
Historia zawsze pisana jest wstecz. Mechanizm pozostaje ten sam. Instytucje, które uczestniczyły w procesie od początku, znajdują się w innej pozycji. Ich ekspozycja została zbudowana w czasie niskiej zmienności, przy korzystnych warunkach płynności. Dla nich obecny etap nie jest zaskoczeniem. Jest realizacja scenariusza. Tymczasem pozostali uczestnicy rynku muszą dostosować się do nowych realiów cenowych, często bez możliwości cofnięcia decyzji. To nie jest przypadek. To jest prawidłowość. Najbardziej dotknięte są te segmenty rynku, które opierały się na założeniu stałej płynności. Strategie oparte na łatwym wyjściu z pozycji zaczynają zawodzić. Różnica pomiędzy cena teoretyczna a realna możliwością transakcji staje się coraz bardziej wyrazna. To ujawnia słabości modeli, które działały tylko w warunkach stabilności. W przeszłości podobny efekt był widoczny po każdym dużym przesunięciu kapitalu. Po kryzysie finansowym 2008, po europejskim kryzysie zadłużenia, po pandemii. W każdym przypadku początkowa reakcja była podobna. Zaskoczenie. Poszukiwanie winnych, próba racjonalizacji. Dopiero później przychodziło zrozumienie, że był to proces, a nie pojedyncze zdarzenie. W tej fazie pojawia się też wyraźny podział zwycięzców i przegranych. Zwycięzcy to ci, którzy rozumieli strukturę rynku i potrafili czytać sygnały wcześniej. Przegrani to ci, którzy polegali wyłącznie na cenie jako źródle informacji. Cena zawsze reaguje ostatnia. Dane strukturalne zmieniają się znacznie wcześniej. Konsekwencje mają także wymiar systemowy. Gdy fundusze emerytalne zwiększają zaangażowanie w jednym segmencie rynku, muszą jednocześnie ograniczać ekspozycję w innym. To powoduje przesunięcia kapitalu, które rozlewają się na kolejne klasy aktywów. To, co zaczęło się jako decyzja alokacyjna, staje się procesem o szerokim zasięgu. To rodzi nowy problem. Rynek zaczyna funkcjonować w nowej równowadze, ale uczestnicy nadal podejmują decyzje w oparciu o stare założenia. To opóźnienie percepcyjne jest kosztowne. Każdy tydzień zwłoki oznacza gorsze warunki wejściowe, mniejsza elastyczność i większe ryzyko błędu. To nie jest przypadek. To jest prawidłowość. W tym momencie masy zaczynają zadawać pytania. Dlaczego nikt nie ostrzegał? Dlaczego dane wyglądały stabilnie? Dlaczego ruch był tak gwałtowny? Odpowiedź jest zawsze ta sama. Ostrzeżenia istniały, ale nie były zgodne z dominującą narracją. Dane były dostępne, ale wymagały interpretacji. Ruch był gwałtowny, ponieważ system był już przygotowany. Najważniejsza konsekwencja tej fazy nie dotyczy jednak cen. Dotyczy zmiany zachowania. Rynek, który przeszedł przez taki proces, staje się bardziej wrażliwy na kolejne impulsy. Zaufanie do pozornej stabilności maleje. Uczestnicy zaczynają szukać sygnałów wcześniej, reagować szybciej, działać ostrożniej. To zamyka pewien cykl, ale jednocześnie otwiera następny. Proces, który doprowadził do obecnej sytuacji, nie znika. Zostaje wpisany w strukturę rynku. Konsekwencje nie są jednorazowe. One redefiniują punkt odniesienia na dłuższy czas. To nie jest koniec historii. To jest moment, w którym skutki stają się widoczne dla wszystkich. A gdy coś staje się widoczne dla wszystkich, możliwość reakcji jest już ograniczona.
Ostatnia faza tego procesu nie polega na dalszym wzroście ani na spektakularnym zalamaniu. Polega na utrwaleniu nowej rzeczywistości. Gdy fala kapitalu przejdzie przez system, pozostawia po sobie trwale zmiany w strukturze rynku. To właśnie ten moment, w którym wielu uczestników zaczyna rozumieć, że to, co uznawali za przejściowe napięcie, było w rzeczywistości zmiana fazy.
Fundusze emerytalne, które odegrały kluczową rolę w tym cyklu, nie cofają swoich decyzji. Ich mandaty są długoterminowe. Ich celem nie jest reakcja na zmienność, lecz dostosowanie portfeli do nowego układu ryzyka. Gdy raz przesunę kapital, robi się to elementem stałej alokacji. To oznacza, że popyt, który był postrzegany jako jednorazowy impuls, staje się trwałą sila. To nie jest prognoza, to jest proces, który już się wydarza.
Rynek po takim przesunięciu zaczyna funkcjonować według nowych zasad. Poziomy cenowe, które wcześniej wydawały się ekstremalne, stają się nowym punktem odniesienia. Zmienność nie znika, ale zmienia swój charakter.
Ruchy są szybsze, reakcje bardziej nerwowe, a tolerancja na ryzyko niższa.
System pamięta stres, przez który przeszedł. Historia potwierdza ten schemat. Po każdym dużym cyklu alokacyjnym instytucji rynek wchodził w okres podwyższonej czujności. Po latach 90., po kryzysie finansowym, po pandemii, za każdym razem narracja była inna, ale mechanizm identyczny. Kapital zmieniał swoje miejsce, a wraz z nim zmieniał się sposób funkcjonowania rynku. W tej fazie szczególnie widoczna staje się różnica między decyzjami a ich interpretacja. Decyzje zapadły dawno. Interpretacja dopiero się formuje. Media, analitycy i komentatorzy próbują dopasować historię do danych, które już są faktem.
Dla wielu uczestników jest to moment frustracji. Czemu nie było sygnałów wcześniej? Czemu wszystko wydarzyło się tak szybko?
Odpowiedź pozostaje niezmienna. Sygnały były, ale wymagały spojrzenia strukturalnego, a nie reaktywnego. To nie jest przypadek. To jest prawidłowość. Największa zmiana dotyczy psychologii. Po takim cyklu rynek traci niewinność. Przestaje wierzyć w trwała stabilność i zaczyna uwzględniać scenariusze, które wcześniej były odrzucane jako skrajne.
To zmienia zachowanie wszystkich uczestników, od największych instytucji po najmniejszych inwestorów.
Każdy zaczyna zadawać pytania wcześniej, zanim cena zda odpowiedzieć. Jednocześnie system staje się bardziej wrażliwy na kolejne impulsy.
Gdy raz doszło do zerwania, kolejne napięcie akumuluje się szybciej. Mechanizm pierwszego domina skraca swój cykl. To, co kiedyś trwało miesiącami, teraz może wydarzyć się w tygodniach. To naturalna konsekwencja zmiany struktury płynności i zaufania. W tym miejscu pojawia się kluczowy wybór. Nie jest to wybór polegający na konkretnym działaniu, jest to wybór sposobu patrzenia na rzeczywistość. Czy traktować rynek jako zbiór przypadkowych zdarzeń, czy jako system powtarzalnych procesów?
Ci, którzy wybierają pierwszą perspektywę, zawsze będą zaskakiwani. Ci, którzy wybierają druga, nie będą zaskoczeni, nawet jeśli skutki będą trudne.
To, co wydarzyło się w ostatnich tygodniach, nie zamyka historii. To otwiera nowy rozdział.
Fundusze emerytalne wykonały ruch, który był logiczna konsekwencja danych, regulacji i matematyki.
Rynek odpowiedział tak, jak zawsze odpowiada w takich warunkach. Reszta jest tylko adaptacja do nowego stanu. To nie jest koniec zmienności. To nie jest koniec ryzyka. To jest koniec starej narracji o stabilności, która nie miała już pokrycia w strukturze systemu. Nowa narracja dopiero się kształtuje, ale jej fundamenty są już widoczne w danych. Proces został uruchomiony. Skutki są realne. System przeszedł do kolejnej fazy. Decyzja, jak to interpretować i jakie wnioski wyciągnąć, pozostaje indywidualna. Jak ty oceniasz to, co dzieje się teraz na rynku? Rynek nie zatrzymuje się po zmianie fazy. Po okresie erupcji i utrwalenia nowej struktury pojawia się kolejny, mniej widoczny etap. Etap adaptacji systemowej. To moment, w którym skutki decyzji funduszy emerytalnych zaczynają przenikać do obszarów, które wcześniej wydawały się od nich odseparowane. Najpierw zmienia się zachowanie zarządzających aktywami. Gdy jedna grupa instytucji przesuwa kapitał i nie ponosi za to konsekwencji, pozostali zaczynają dostosowywać swoje modele. Ryzyko relatywne staje się ważniejsze niż ryzyko absolutne. Nie chodzi już o to, czy rynek jest drogi czy tani.
Chodzi o to, czy portfel wygląda gorzej niż portfel konkurencji.
Ten mechanizm był obecny przed każdym dużym cyklem alokacyjnym i zawsze działał w ten sam sposób. W tym etapie pojawia się efekt naśladownictwa. Nie jest on gwałtowny. Jest stopniowy i racjonalizowany. Jedne fundusze tłumaczą swoje decyzje, zmiana otoczenia makroekonomicznego. Inne – aktualizacja modeli ryzyka. Jeszcze inne – dostosowaniem do nowych regulacji. Powody są różne, ale kierunek ten sam. Kapitał zaczyna poruszać się szerokim frontem. To nie jest przypadek, to jest prawidłowość. Właśnie wtedy rynek zaczyna wysyłać sprzeczne sygnały. Z jednej strony pojawiają się korekty, które uspokajają obserwatorów. Z drugiej strony każda próba spadku jest szybko absorbowana. Strukturalny popyt nie znika, on tylko zmienia tempo. Dla niewprawnego oka wygląda to jak chaos. Dla tych, którzy pamiętają poprzednie cykle, to znany obraz. Historia dostarcza wielu analogii. Po 2009 roku rynek wielokrotnie próbował wracać do niższych poziomów, ale każda korekta była krótsza i płytka. Po 2016 obserwowano to samo zjawisko. W obu przypadkach mówiono o kruchym odbiciu. W obu przypadkach ignorowano fakt, że struktura popytu uległa trwalej zmianie. W fazie adaptacji szczególnie wyraźnie widać różnicę między teoria a praktyka. Modele wyceny zaczynają tracić precyzję. Korelacje, które działały przez lata, przestają być wiarygodne. Rynek przestaje reagować na dane w sposób, do którego wszyscy się przyzwyczaili. To jest moment, w którym wielu analityków traci punkt odniesienia. To nie jest sygnał ostrzegawczy. To jest skutek. Gdy fundusze emerytalne zmieniają strukturę portfeli, zmienia się również zachowanie pośredników. Banki inwestycyjne aktualizują swoje modele zabezpieczeń. Dostawcy płynności podnoszą progi ryzyka. Algorytmy handlowe dostosowują parametry. Wszystko to dzieje się bez jednego komunikatu, bez jednego nagłówka. System dostraja się sam.
W tym momencie masy zaczynają odczuwać skutki pośrednio. Zmienność staje się mniej przewidywalna. Okresy spokoju są przerywane nagłymi ruchami. Reakcje rynku na informacje wydają się nieproporcjonalne. To rodzi frustrację i poczucie dezorientacji. Jednak z perspektywy strukturalnej jest to naturalny etap po każdym dużym przesunięciu kapitału. To nie jest przypadek, to jest prawidłowość. Największe ryzyko tej fazy polega na błędnej interpretacji. Wielu uznaje adaptację za powrót do normalności. Tymczasem normalność już nie istnieje. Istnieje nowy stan równowagi, który dopiero się stabilizuje. Każda próba oceniania rynku przez pryzmat starego porządku prowadzi do błędnych wniosków. Właśnie dlatego ten etap jest tak istotny. To tutaj zapadają decyzje, które będą miały konsekwencje przez kolejne lata. Nie dlatego, że ktoś przewiduje przyszłość, ale dlatego, że system wymusza określone zachowania. Kapital raz przesunięty nie wraca łatwo. On buduje nowe ścieżki przepływu. Proces, który rozpoczął się cicho, przeszedł przez fazę napiecia i erupcji, teraz utrwala się w codziennym funkcjonowaniu rynku. To jest moment, w którym zmiana przestaje być wydarzeniem, a staje się tlem. Dla jednych oznacza to ulgę, dla innych początek nowego rodzaju niepewności. To nie jest koniec cyklu, to jest jego naturalna kontynuacja. Rynek nie cofa się do punktu wyjścia, rynek idzie dalej, już według innych zasad. Pytanie nie brzmi, czy ten proces miał miejsce. To jest już widoczne w danych. Pytanie brzmi, kto zrozumie jego znaczenie, zanim stanie się ono oczywiste dla wszystkich.